Cześć, witam wszystkich hodowców. Słuchajcie, sezon lęgowy coraz bliżej. U mnie dziś, góra jutro, samiczki zostaną przeniesione do cieplejszego pomieszczenia, bo są jeszcze na dworze. Na dworze mamy dziś minus dwanaście. E, chciałbym wam pokazać, bo dziś dojechały do nas produkty mm, ze sklepu Sisalnet. E, produkty, minerały, witaminy, preparaty, które doda- dodajemy samiczkom, żeby mogły sobie ewentualnie zbudować tą, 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 te, te, te skorupy, te, te jaja w sobie, żeby było wszystko ok. Pokażę wam te produkty, które ja zamówiłem. Uważam je za bardzo dobre. W zeszłym sezonie je zamawiałem również, również je używałem. No i w tym sezonie również będą używane u nas. Co nowego? Z nowości znalazłem przez przypadek w Sisalnecie właśnie skorupki jajek. No tak, wiem, że ktoś powie, że można to sobie samemu zrobić i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście macie rację. Ja natomiast jestem osobą wygodną, nie mam czasu na, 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 na jakąś zabawę tam z jajami, ze skorupkami. Zamówiłem je. Wszystko dzisiaj zostanie zmieszane w tej właśnie takiej mieszance dla, dla samiczek, tej mineralnej. No i zobaczymy. Myślę, że będzie wszystko ok. Za chwilę wam przedstawię te produkty. No więc zapraszam. Słuchajcie, to są właśnie te produkty. Czyli tak jak widzicie, z tej samej firmy. Plus właśnie skorupy jaj. Zobaczcie, tak to wygląda. Dopiero to przyjechało, rozpakowałem przed chwilką, więc jeszcze to nie wymieszałem. Za chwilę wam pokażę, jak ja to mieszam. E, samiczki w zeszłym roku to bardzo dobrze pobierały. Wygląda to w ten sposób.
No i za chwilę mieszamy. Każdy produkt, oprócz tego, że jest za, za, zakręcony zwykłą nakrętką, ma taki tak zwany dozownik, nie? W dozowniku widzimy. I dodatkowo jeszcze jest zabezpieczony od góry takim wieczkiem. Słuchajcie, ten produkt, jeżeli chodzi o te jaja, o te skorupy od jaj, tak wygląda. Jest zamknięty próżniowo. No, dodajemy. Wszystko już się miesza. Podzieliłem to na dwie partie, żeby lepiej się wymieszało. No i zaraz będą efekty. Jak to wygląda. Słuchajcie, wyszło jak zwykle pięknie, czyli drobniutko. Wymieszał nam wszystko robot. Zobaczcie. Zaraz sypiemy do karmików. Dajemy samiczkom. I uwierzcie mi, że super to pobierają. No, oprócz tych skorupek, bo pierwszy raz je używałem u siebie. No i zobaczymy. Ale pozostałe produkty, tak jak powiedziałem, w zeszłym roku używałem. Uważam, że są super. Ptaki jedzą, nie zostaje to, a jak nie zostaje, to wiadomo, że nie wydaliśmy kasy na darmo. Bo to jest najgorsze. Jak coś się kupuje i to jest chybiony strzał. No, także tak. I zaraz zobaczymy, jak będą ptaki to brały.